Śmiem twierdzić, że chyba każdy Polak przynajmniej raz w życiu słyszał hasło Wilczy Szaniec lub też wolfsschanze, więc słyszał o głównej kwaterze szefa III Rzeszy Adolfa Hitlera, która została zlokalizowana w lasach koło Gierłoży, koło Kętrzyna, w samym sercu Wielkich Jezior Mazurskich. Jednak czy ta główna kwatera, w której przebywał Adolf Hitler, miała swoją kwaterę zapasową, taką kwaterę na wszelki wypadek? Czy taka kwatera znajdowała się w okolicach jeziora Dejguny, w pobliżu takiego cypla o nazwie Lisi Ogon? O tym dzisiaj opowiemy w odcinku Mazurskich Tajemnic. Dzisiejsza opowieść rozpoczyna się dla nas w latach 70. poprzedniego wieku, a dokładnie w roku 75, kiedy kilku urbanistów z Olsztyna przyjechało tu nad jezioro Dejguny, aby wytyczyć miejsce pod nowy ośrodek wypoczynkowy. Była to epoka Gierka, kiedy klasa robotnicza miała również prawo do odpoczynku, dlatego w wielu mazurskich miejscowościach budowano takie ośrodki. Kiedy ci urbaniści przyjechali tu nad jezioro Dejguny, postanowili, że dobrze by było, gdyby ten ośrodek został zlokalizowany w okolicach tak zwanego Lisiego Ogona, takiego cypla, który wychodzi w jezioro Dejguny i dobrze jest widoczny na mapie, jest bardzo pięknym, widokowym punktem. Kiedy ci fachowcy przyjechali w te tereny i oglądali tą piękną okolicę, ku ich zdziwieniu, tuż przed wejściem do Lisiego Ogona, przy drodze prowadzącej do Lisiego Ogona, natrafili na kompleks bunkrów, których nie było na żadnych mapach.
Sunt mala quelibus ipse verena vidas.
Te bunkry nie tylko były niezniszczone, ale nie widniały na żadnych mapach geodezyjnych, w których posiadaniu byli. Przynajmniej tak tą historię opisuje pan Tomasz Sowiński w jednej ze swoich książek z serii Tajemnice Warmii i Mazur. I właśnie trafili na taki kompleks bunkrów. Kiedy w lesie zobaczyli potężne, ogromne betonowe budowle, ukryte głęboko w ziemi, które ciągnęły się dziesiątkami metrów. To bardzo ich zdziwiło i zaczęli zastanawiać się, cóż to za kompleks bunkrów, których w tej okolicy jest kilka, znajdował się tu przed Lisim Ogonem. Jakie miał przeznaczenie? W jakim celu został zbudowany?
Swoim odkryciem urbaniści podzielili się w środowisku olsztyńskim. Jeden z przewodników PTTK zainteresował się tym, co znajduje się tu wokół Lisiego Ogonu. Przypominam, że to były lata 70. Nie było internetu, nie było tak szybkiego dostępu do informacji, jak mamy dzisiaj, aby sprawdzić, cóż to za obiekty znajdują się tutaj nad jeziorem Dejguny w pobliżu Lisiego Ogona. Dlatego też panowie rozpoczęli swoje własne poszukiwania. Powstał cały cykl artykułów do Gazety Olsztyńskiej i różni czytelnicy również dodawali swoje 5 groszy. Najpierw powstała teoria, że te potężne betonowe schrony być może były magazynami amunicyjnymi dla pobliskiej Gierłoży, gdyż w linii prostej do Gierłoży, do głównej kwatery Adolfa Hitlera jest zaledwie kilka kilometrów. Jednak kiedy na to miejsce przybył wojskowy specjalista, oglądając te schrony uznał, że nie mogły być raczej składami amunicyjnymi. Kolejna koncepcja, jaka się pojawiła, jeśli chodzi właśnie o schrony, które dzisiaj zwiedzamy, to była koncepcja, że być może te schrony były miejscem zakwaterowania ochrony Wilczego Szańca, dlatego że takie kwatery jak Wilczy Szaniec, jak Mamerki, siedziba OKH, czy też siedziba Himmlera w Pozezdrzu, one wszystkie miały swoją zewnętrzną ochronę i myślano, domniemywano, że być może to był jeden z takich punktów ochrony Wilczego Szańca. Ta teoria też upadła, ale jeden z mieszkańców pobliskiej wsi Grzybowo, przez które trzeba przejechać, kiedy jedzie się w kierunku Lisiego Ogona, który był prawdopodobnie autochtonem i został na swoim gospodarstwie tu w tej miejscowości, opowiadał, że po zakończeniu II wojny światowej, po zakończeniu działań wojennych, krótko po, Rosjanie wyciągali z okolic tych bunkrów jakieś kable z podziemi, bardzo grube, które prawie wyglądały jak przegub ludzkiej ręki. Dlaczego powiedział kable, a nie na przykład jakiś jeden wielki kabel, który biegł w kierunku Gierłoży? Dlatego, że Niemcy mieli taką swoistą technologię. Oni wkopywali się w ziemię na głębokość mniej więcej metra i tam na podsypce z piasku układano po dwie cegłówki, między którymi kładziono ten kabel i potem kolejną cegłówką przykrywano ten kabel. W ten sposób, kiedy chciano zlikwidować daną linię telefoniczną, można było ten kabel po prostu odkopać albo po prostu w jednym miejscu odkopać i wyciągnąć go do góry, a on spokojnie wychodził właśnie spod ziemi. Ten kabel ciągnął się pod ziemią, ale również prawdopodobnie po dnie jeziora szedł właśnie w kierunku Gierłoży.
Ten mieszkaniec Grzybowa opowiadał, że wokół schronów było rozsypane mnóstwo rac wystrzelonych, a schrony wewnątrz były puste. Dlatego stwierdzono, że kiedy na przykład komunikacja zawiodła, kiedy zabrakło już komunikacji tej telefonicznej, w jaki sposób można było na przykład ostrzegać się albo komunikować z Gierłożą czy z innymi kwaterami? Właśnie poprzez race sygnałowe. Na tej fali tego połączenia tych schronów jakimś grubym kablem z Wilczym Szańcem domniemano i postawiono bardzo śmiałą teorię wtedy w latach 70., że tu wokół Lisiego Ogona stworzono taką erzac kwaterę, kwaterę zapasową dla Adolfa Hitlera i jego sztabu. Współcześnie mamy to szczęście, że o wiele szybciej dochodzimy do różnych informacji i wiemy, że te schrony tu na Lisim Ogonie nie mają wiele wspólnego z II wojną światową, choć o tym jeszcze dzisiaj będzie, czy miały, czy nie miały. Natomiast schrony te zostały wbudowane jeszcze w czasie I wojny światowej, w roku 1914, 1915 właściwie, bo to kiedy w roku 1914 Rosjanie, którzy atakowali Prusy Wschodnie, zostali we wrześniu wypchnięci poza ich granice, czy też na granice Prus Wschodnich, ale Niemcy spodziewali się, że za chwilę z powrotem uderzą, postanowiono zabezpieczyć wszystkie przesmyki i miejsca strategiczne wokół twierdzy Boyen, tak aby właśnie ta fosa, naturalna fosa, jaką były Wielkie Jeziora Mazurskie, zabezpieczała dojście do punktu strategicznego Prus Wschodnich, jakim była twierdza Boyen, to właśnie na wszystkich przesmykach postanowiono stworzyć takie pozycje drewniano-ziemne, takie pozycje polowe. I tak powstała giżycka pozycja polowa, którą potem w roku 1915 zamieniono na betonowe schrony. I właśnie w ten sposób, między innymi tutaj, w okolicach Lisiego Ogona powstał ten taki Stützpunkt, czyli taki punkt ochrony złożony z dwóch koszarowców, z dwóch schronów pogotowia załogi i wartowni wysuniętych w kierunku jeziora. Na Mazurach zlokalizowano, z tego co dobrze pamiętam, 31 tego typu punktów oporu, które składały się każdy z nich z dwóch tak zwanych koszarowców, czyli takich schronów dla piechoty, i te schrony składały się z korytarza, do którego wchodzono zazwyczaj przez czworo drzwi. Tu na Lisim Ogonie jest 5 tych zewnętrznych wejść. Wchodzono do korytarza, który był taką komunikacją z poszczególnymi izbami dla załogi.
Tych izb jest 8, schron był przewidziany na 80 żołnierzy. Każda izba wyglądała identycznie. One oczywiście były budowane na bazie tak zwanego Heinricha, czyli takiej ocynkowanej blachy falistej, gdzie widzimy, że 3/4 koła było ścinane, ta blacha była łączona na takie śruby, a potem oblewano to wszystko betonem. Ściany miało grubość mniej więcej 1 metra, strop 80 centymetrów i żołnierze mieli przetrwać w tym miejscu tak zwane przygotowanie artyleryjskie, czyli kiedy wróg strzelał artylerią na ich pozycję. Ale kiedy rozpoczynała się walka, żołnierze wybiegali z tych schronów i zajmowali okopy, pozycje drewniano-ziemne rozłożone właśnie wokół tego typu punktów oporu. Na wyposażeniu takiej jednej izby zawsze był jakiś piecyk, który mógł ogrzewać żołnierzy, szczególnie zimą, jesienią, ławy, jakieś magazyny żywności. W takim jednym wielkim schronie, gdzie było właśnie 8 tego typu izb, to dwie zewnętrzne izby zwykle przeznaczone były na takie pomieszczenia użyteczności wspólnej. W jednym było zwykle jakiś punkt dowodzenia oficera, czy też miejsce oficerskie, ewentualnie mógł być tam też jakiś lazaret, jakaś podręczna izba opatrunkowa, a zwykle w drugiej była kuchnia lub toalety. Zobaczymy, jak jest w tym schronie. Korytarze są dość ciasne i trzeba też powiedzieć, że do poszczególnych izb były tak zwane drzwi pancerne, które można było zamknąć i były też gazoszczelne, aby przed atakiem gazowym ochronić żołnierzy. Natomiast te zewnętrzne drzwi, które prowadziły do tego korytarza, to były lekkie drzwi drewniane obite blachą, które na wypadek jakiegoś wybuchu artyleryjskiego blisko tego schronu chodziło o to, żeby się nie wypaczyły i żeby żołnierze potem łatwo mogli się wydostać. Jesteśmy w izbie tej takiej skrajnej tego schronu i tu widać, sądząc po tych otworach w ziemi, że mamy do czynienia z odpływami kanalizacyjnymi, więc wszystko wskazuje na to, że była to toaleta i być może nawet jakaś umywalnia, gdyż mamy jeszcze takie ślady po odpływach. To zaplecze aprowizacyjne, powiedzielibyśmy, dla żołnierzy przebywających tu było niewątpliwie o niebo lepsze od ziemianek wykopanych w ziemi, pokrytych drewnem, bo jednak ten beton dawał większą ochronę przed potencjalnym atakiem artyleryjskim, no i było to minimum socjalne zapewnione dla żołnierzy. Oni nie stacjonowali tu cały czas, to były schrony przewidziane na czas właśnie ataku ze strony wroga. Wtedy obsadzano tą pozycję giżycką po to, aby właśnie obronić twierdzę Boyen, stworzyć tak zwaną blokadę, aby zablokować te siły rosyjskie, które chciałyby wtargnąć do Prus Wschodnich.
Trzeba przyznać, że schron we wnętrzu, chociaż bardzo ciasny i taki klaustrofobiczny, to na zewnątrz robi duże wrażenie ta jego frontowa ściana. Zwykle one w standardzie miały około 31 metrów i zwykle były stawiane bliźniaczo dwa blisko siebie w niewielkim oddaleniu, być może ten drugi pod jakimś kątem, tak jak w naszym wypadku. I były to tak zwane schrony koszarowe, powiedzielibyśmy o nich w ten sposób. Wojtek Różewicz, taki świętej pamięci już specjalista od spraw militarnych, od schronów, od bunkrów, nazywał je po prostu w swoich publikacjach koszarowcami. Taki jeden schron, jak wspominałem, był przeznaczony dla 80 żołnierzy. I co bardzo ciekawe, widzimy tylko ścianę frontową, prawda, z całym tym systemem wentylacyjnym, napowietrzania, z podłączami jakimiś elektrycznymi, natomiast z zewnątrz, od strony wroga, te schrony były niewidoczne. Taka była też koncepcja, aby ten cały Stützpunkt, ten punkt oporu nie był widoczny i łatwy do zlokalizowania dla wroga. Tak jak wspominałem, żołnierze mieli przetrwać tutaj szczególnie ostrzał artyleryjski, aby potem niepostrzeżenie dostać się na swoje pozycje i móc bronić danego odcinka, który był im wyznaczony. No i widzimy tutaj, że ten schron jest pięknie wkomponowany w taki jar, w takie zbocze wzgórza, gdzie została wykopana pod niego ta wielka dziura. Zostały położone fundamenty, nalane metrowe ściany, 80 cm betonu na tej blasze Heinrich zostało nalane. To wszystko dobrze widać z zewnątrz. Schron jest pięknie zamaskowany, niewidoczny. Trzeba naprawdę być bardzo blisko, aby zobaczyć tą dziurę w ziemi, gdzie te schrony zostały ulokowane. Czy oby jednak panowie z lat 70. nie mieli jakiegoś ziarna prawdy w tym, co udało im się ustalić, że te schrony musiały mieć coś wspólnego z Wilczym Szańcem? No, niewątpliwie nie była to kwatera zapasowa dla Adolfa Hitlera, mimo rozmachu tych schronów, ale wszystko wskazuje na to, że bunkry te, jako nieliczne chyba z pierwszowojennych tu na tym terenie, były używane w czasie II wojny światowej. Większość tych schronów już w roku 1917 Niemcy uznali za nieprzystosowane do nowego sposobu prowadzenia wojny, a więc podpinali kable komunikacyjne i schrony stały sobie po prostu jako budynki zabezpieczone, ale nieużywane przez armię. Przychodzi II wojna światowa i kilka rzeczy wskazuje na to, że te schrony były używane właśnie w czasie II wojny światowej. Chociażby tu, w jednej z izb, kiedy wejdziemy do niej do środka, to widzimy, że Ktoś próbował stawiać tu jakieś ścianki działowe, coś dobudować, czego nie ma w innych schronach. To nie jest element przyniesiony skądś, to jest element, który stanowił tu jakąś ściankę działową z jakimś rodzajem okienka, więc w czasie II wojny światowej w jakimś celu te schrony lekko przebudowywano. Natomiast to, co wskazuje na to, że niewątpliwie te schrony były używane w czasie II wojny światowej, to są napisy informacyjne na ścianach tego schronu. Tu jest taki napis napisany dość bardzo współczesną czcionką pod tytułem Vorsicht, Feind hört mit, czyli uwaga, wróg podsłuchuje. Co zwraca naszą uwagę w tej czcionce? Przede wszystkim kolor, że jest to kolor czerwony, to jest moja osobista uwaga i mam nadzieję, że to nie jest żadna współczesna produkcja, ale zwykle w schronach pierwszowojennych, a nawet w tych budowanych w roku 1938 do wybuchu II wojny światowej, napisy były pisane tak zwaną szwabachą, czyli taką czcionką nawiązującą do czcionki gotyckiej. Tego typu czcionka pojawia się od roku 1943, co wskazuje, że to pomieszczenie zostało przygotowane do używania w samym środku II wojny światowej. A zatem coś ważnego działo się tutaj na Lisim Ogonie. Obserwując niektóre pomieszczenia tego schronu, te właśnie, w których były zbudowane jakieś ścianki, dzisiaj poprzewracane i rozbite w drobny mak, widząc te napisy, które jak domniemuję pochodzą z II wojny światowej, można by się domyślać, łącząc to wszystko z historią o tych grubych kablach, które Rosjanie mieli wyciągać z ziemi tu po II wojnie światowej, to można by pomyśleć, że to miejsce przy Lisim Ogonie miało jednak coś wspólnego z kwaterami zlokalizowanymi wokół Wielkich Jezior Mazurskich i być może był jakimś punktem wzmacniania sieci łączności, która łączyła te wielkie kwatery, a te wielkie kwatery oczywiście musiały być połączone z Berlinem, a przez to też z całym światem, gdzie toczyły walki oddziały III Rzeszy. Temat łączności w czasie II wojny światowej to jest ogromny temat, który bardzo dynamicznie w tamtym czasie się rozwijał. Trzeba tylko wspomnieć, jak wielką salę dla radiotelegrafistów przygotowywano, jeden potężny bunkier schron dla radiotelegrafistów w Mamerkach i te kable były coraz grubsze i można było przesyłać nimi coraz więcej i coraz szybciej informacje. My też wiemy, że kabel telefoniczny w tamtym czasie potrzebował co jakiś czas, ten sygnał w nim słabł, dlatego co jakiś czas potrzebował stacji, która by wzmacniała ten sygnał i być może te schrony na Lisim Ogonie pełniły taką funkcję lub miały coś wspólnego z wojskami łączności, z tym, aby główna kwatera Adolfa Hitlera, aby sygnały stamtąd wychodzące mogły w odpowiednim czasie dobiegać do właściwych miejsc.
Skoro odkryliśmy już choć trochę drugowojenne tajemnice tego miejsca i mam nadzieję, że jeśli ja opowiedziałem jakieś rzeczy niestworzone albo macie więcej wiadomości na temat tego, co tu się działo w czasie II wojny światowej, to zachęcam, żeby zostawić odpowiedni wpis w komentarzach. Zwykle taki Stützpunkt, taki punkt opory składał się właśnie z takich dwóch dużych schronów koszarowych na 80 żołnierzy jeden, ale tych schronów w sumie było 5. Oprócz tych dwóch dużych koszarowców był jeszcze gdzieś w centrum położony schron pogotowia piechoty oraz dwa schrony wartownicze, albo jeden schron wartowniczy, a drugi schron obserwatora artylerii, który zamykał jakby przeciwległe zbocze tego właśnie założenia. Widzieliśmy już dwa te tak zwane koszarowce dla piechoty. Poszukajmy więc pozostałych schronów. Na moje wyczucie schron pogotowia piechoty musi znajdować się gdzieś tam centralnie, a tu po naszej lewej stronie za chwilę znajdziemy schron wartowniczy. Warto zwrócić uwagę, że tych schronów ogromnych koszarowców nie widać już z kilku metrów. Dlatego też wędrując po mazurskich lasach w poszukiwaniu bunkrów trzeba zachować ostrożność, aby nie spać z tej wysokiej ściany i nie narobić sobie krzywdy. Natomiast tu po lewej stronie, po przekątnej jakby od tego koszarowca znajduje się kolejna dziura i ja już widzę, że tam w ziemi znajduje się kolejny element tego punktu oporu. To jest kolejny schron i sprawdzimy, czy to jest wartownia, czy jest to schron pogotowia piechoty, ale na moje oko schron pogotowia piechoty powinien znajdować się gdzieś bardziej centralnie. Zakładam, że jest to właśnie schron wartowniczy. Zejdźmy do środka i zobaczymy. Zejście nie jest najłatwiejsze. Ściany są o tej porze roku śliskie. A my wchodzimy do środka tego schronu i oczywiście należy zadać sobie pytanie, jak można te schrony rozróżnić. Który schron był wartownią, a który schron był schronem pogotowia piechoty. Te wielkie koszarowce są łatwe, są długie, potężne. Natomiast jeśli chodzi o te mniejsze schrony, które znajdowały się w tym punkcie oporu, to zwykle wartownie i te schrony dla obserwatora artylerii, one miały tylko jedną izbę w środku. Schron pogotowia piechoty składał się z dwóch takich izb, jakie oglądaliśmy w tym wielkim schronie. Zajrzyjmy do tego, zobaczymy. Na moje oko musi być to wartownia, bo jest położona tak na skraju tego całego założenia, a nie centralnie, ale wejdźmy do środka.
Przechodzimy przez niewielki korytarzyk. Zastanawiam się, czy to, co widzimy tutaj, jest jakaś strzelnica obrony wejścia, którą mogliby w razie czego bronić się wartownicy, gdyby wróg jednak dopadł ich w tych schronie. Zastanawiają mnie też te przemurowania, bo te cegły <laughs> to wygląda trochę na jakąś późniejszą pracę. Być może ktoś, kto dobrze zna te fortyfikacje, będzie w stanie mi wyjaśnić, skąd wzięły się te przemurowania w tych okienkach, które wyglądają na strzelnicę obrony wejścia. Tu mamy drzwi pancerne i wchodzimy do schronu, który ma tylko jedną izbę, niewielką, bardzo małą, gdzie oczywiście była jakaś łączność z tym schronem, ale też widzimy sadzę po piecyku, który stał w tym miejscu i żołnierze mogli się nim ogrzewać. Skoro jest to tylko jedna izba, to niewątpliwie jest to schron wartowników, więc my teraz pójdziemy poszukać schronu pogotowia piechoty. On się składał z dwóch izb i powinien leżeć centralnie. Zapraszam. Za moimi plecami są te koszarowce, ich właściwie nie widać, trochę widać takie pagórki już po drugiej stronie. Gdzieś tam po lewej stronie jest wartownia, po prawej jest jezioro, a przede mną, tak na moje oko nawet to już widzę, powinien znajdować się schron pogotowia piechoty i on znajduje się dokładnie w kolejnej potężnej rozpadlinie przede mną.
Lux Santa sit mihi lux, non draco sit mihi dux.
Nie da się nie zauważyć gołym okiem, że ten schron, na którym teraz się znajduję, jest znacznie większy od tego, w którym przed chwilą byliśmy, ale też znacznie mniejszy od tych wielkich schronów koszarowych. To jest schron, którego szukałem, schron pogotowia piechoty i pode mną znajdują się dwie takie same izby, w jakich przed chwilą byliśmy. Te schrony były budowane w ten sam sposób. Były tylko dłuższe lub krótsze, węższe lub szersze, mówiąc tak bardzo obrazowo. Ten schron jest najbardziej wysunięty jakby naprzód tej pozycji, tego sztucpunktu, tego punktu oporu. I fenomenem właśnie Lisiego Ogonu jest to, że spośród 31 tego typu punktów oporu tutaj wokół twierdzy Boyen wysadzono większość, tylko 8 bodaj zostało ocalonych i możemy zwiedzać je w tej formie. Mnie natomiast najbardziej interesuje położony najbliżej jeziora jeszcze jeden schron wartowniczy albo schron obserwatora artylerii, dlatego jako że słońce za chwilę zajdzie i nic już nie zobaczymy, pójdźmy jeszcze na brzeg jeziora i poszukajmy ostatniego ze schronów tu przy Lisim Ogonie.
Szperając po tych schronach, nie miałem nawet dzisiaj za bardzo czasu, aby zachwycić się błękitem tego pięknego jeziora. No ale kiedy chcę opowiedzieć Wam trochę o schronach, to to jest właśnie cena. Natomiast teraz w poszukiwaniu ostatniego schronu, który jakby zamyka ten nasz punkt oporu, postanowiłem pójść sobie trochę brzegiem jeziora, bo schron powinien znajdować się blisko linii brzegowej. I tu właśnie nad samym jeziorem znajduję rowy strzeleckie, schrony, które są tutaj od I wojny światowej, bo to właśnie w tego typu rowach potem mieli te rowy zasilać żołnierze, którzy ukrywali się w tych punktach oporu. One, jak wspominałem, służyły im do ochrony przed artylerią, do wypoczynku, ale jednak to bitwa prowadzona była tutaj na zewnątrz. I właśnie tu przede mną, bardzo blisko linii brzegowej jeziora i tych dobrze widocznych jeszcze okopów po dzień dzisiejszy, znajduje się ostatni punkt naszej dzisiejszej wycieczki. Ostatni schron, który zwiedzamy, znajduje się zaledwie 10 metrów od linii brzegowej jeziora, 5 metrów od okopów. No i jest to typowa wartownia. Wchodzimy przez taki mały korytarzyk, dokładnie ten sam układ. Tu mamy tą domniemaną strzelnicę obrony wejścia, też zamurowaną. No i wchodzimy do malutkiego pomieszczenia, gdzie nasi tu byli, ktoś namalował symbol Polski walczącej. Natomiast no to jest wartownia. Lustrzany obiekt w stosunku do tego, w którym byliśmy przed chwilą. Mam takie wrażenie, gdyż tam wchodziło się z drugiej strony, ale to jest ostatni punkt naszego wspólnego wypadu na Lisi Ogon. Uznałem jednak, że zakończenie dzisiejszej opowieści w tym ciemnym schronie byłoby niewłaściwe. Bo nawet nawiązując do tej pierwszowojennej i drugowojennej historii, trzeba powiedzieć, że żołnierze, którzy mieli służbę na Lisim Ogonie, mieli służbę naprawdę w pięknych okolicznościach mazurskiej przyrody. A kto przyjedzie, aby zwiedzić to miejsce, te niezniszczone schrony z okresu I wojny światowej z tą ciekawą, trochę tajemniczą historią, jeśli chodzi o to, co działo się tu podczas II wojny światowej, zaproszony jest również do spaceru, aby dojść do samego końca Lisiego Ogona.